Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Dawno się nie widzieliśmy, bardzo dawno, ale u nas też się trochę działo. O, czekajcie, próbuję to otworzyć. O Boże, u nas też się trochę działo i nie miałam czasu nagrywać. Wiecie, nie zawsze jest czas, żeby coś nagrać. Dobra, zrobiłam. Ale dzisiaj, czekajcie, może będę tak. Ale dzisiaj, nie tak, bo to źle. Bo to pod słońce. Ale dzisiaj weszłam, bo ostatnio dziewczyny na Instagramie pokazywały, zaraz Wam pokażę, pokazywały sklep, dobra, nie wiem jak on się nazywał, zaraz Wam powiem, jak mi się przypomni, albo i nie, bo ktoś go przed chwilą tutaj dodawał. Rany, dobra, ale robiłam w nim zakupy dzisiaj. Dobra, inaczej wejdę na maila i Wam powiem. O, jest. Robiłam dzisiaj w nim zakupy, bo wyskoczyło mi, ostatnio dziewczyny pokazywały, ale on był tylko w Warszawie chyba i w okolicach, a teraz już jest tutaj Bytom, Ruda Śląska, Bytom i tak dalej, i tak dalej. Barbora się nazywa. O tak. I wlazłam dzisiaj tam, bo okazało się, że jest masło w promocji. Zobaczcie. Będzie widać? Za złoty 40, za złoty 49 jest masło. Można było tylko wziąć 4 kostki, ale wyobrażacie sobie, za złoty 49 masło? Kur. Nigdy w życiu nie widziałam takiej promocji. No i masło było za złoty 49 i weszłam zrobić zakupy. Zakupy trzeba było zrobić chyba za 100 zł, żeby móc je zamówić. Darmowa jest wysyłka, więc zamówiłam sobie. Zaraz powiedziałam mamie i siostrze, ale oczywiście co przegapiłam? Przegapiłam swój bon na pierwsze zamówienie na 25 zł. Nie widziałam, że przyszedł na maila. No trudno, no stało się już. Ale kupiłam tam więcej rzeczy, na przykład parówki berlinki były za złoty 99. Poczekajcie, ja tutaj wejdę, może będę miała za złoty 99. O nie, nie ma tu. No dobra, musiałam wejść na stronę. Kokolino litr 80 było po 6 zł z groszami. Cebula, kilogram cebuli było za złoty 70 ileś, gdzie ja ostatnio w Biedronce kupowałam po 3,99 kilogram. No naprawdę promocje były super. Ptasie mleczko po 5,99 z Wedla. I coś tam jeszcze. No jutro przyjdzie, aha, w ogóle zrobiłam sobie zakupy, byłam tak tym wszystkim tak tym wszystkim podekscytowana, że zamówiłam sobie zakupy na jutro między 7 a 8 rano.
Porąbało mnie. A mogłam zamówić później, bo było dużo godzin. No więc tak, to Wam chciałam powiedzieć. Dzisiaj to może wrzucę, to może ktoś jeszcze się załapie na tą promocję, bo naprawdę promocja gitara. Zrobiłam też zamówienie ostatnio, bo była taka też duża promocja na stronie Krukam. Zamówiłam 8 produktów. Potem Wam je pokażę. No i tak, co jeszcze u nas? U nas ja jestem szósty tydzień, szósty, na diecie. Dieta ułożona przez Czarnego Furiata, więc no na początku było ciężko, ale daję radę. Ograniczyłam kompletnie cukier, nie jem w ogóle cukru, ani nie jem pszenicy. Nic, co jest pszenne. Na początku, tak jak mówię, było ciężko, ale można to ogarnąć. Fakt, że czasem idę na łatwiznę i z tych moich przepisów robię najłatwiejsze przepisy, ale daję radę. Co jeszcze się wydarzyło u nas przez ten czas, kiedy nie nagrywaliśmy? Na przykład to, że jakiś czas temu Milagros bawiła się z dziećmi na dworze i weszły niechcąco, koleżanka rzuciła im z balkonu jakąś zabawkę czy liścik i to, że Milka jest taka strachliwa, to ona nie wlazła w te krzaki, ale koleżanka wlazła w, wiecie, no nawet nie w krzaki, pod domem po prostu dziewczynka to rzuciła z balkonu i one weszły i ta dziewczynka weszła w gniazdo os. No osy się zdenerwowały, Milagros była tylko 2 razy ugryziona, ale byliśmy u lekarza, dziewczynka była kilkanaście, jak nie kilkadziesiąt razy ugryziona. Spędziła 3 dni w szpitalu. Już tam to wszystko zabezpieczyli koło tego balkonu, no bo te osy były, no gniazdo miały w ziemi po prostu. Dobra, bo ktoś dzwoni do drzwi, potem Wam opowiem resztę. Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was w niedzielę. Chcę Wam jakoś tak to pokazać, bo mam tu taki burdel w zlewie, że tego Wam nie chcę pokazywać. Przyszło moje zamówienie, które wczoraj zamawiałam i Wam mówiłam, z Barbora. Przyjechał dzisiaj pan, mówiłam Wam, nie wiem dlaczego tak nacisłam, że zamówiłam sobie dostawę między 7 a 8 w niedzielę, ale przyjechała dostawa, była godzina za 10 albo za 15 siódma, więc git. I tu jest moje Tu jest moje zamówienie. Wszystko jest w torbach. O, Barbora. Wszystko jest w torbach. Była zgrzewka wody jeszcze. Jeżeli chodzi o zakupy, to nie było mleka. 3 litry mleka w zamówieniu i 2 kg bananów nie było. Weszłam potem na stronę, żeby sprawdzić, jak to ma się do siebie. No to faktura była pomniejszona tak jakby o tą kwotę i ta kwota będzie zwrócona na konto, a znowu pan, który przywiózł towar, powiedział, że dowiezie to w późniejszych godzinach. <coughs> Powiedział, że dowiezie to w późniejszych godzinach. Dziwnie trochę, więc to tutaj muszę to zobaczyć, jak to ma się do siebie. Więc, bo tak jak mówię, faktura była pomniejszona o te banany i to mleko, no ale jeszcze pieniądze na konto nie zostały zwrócone, tam chyba jest, nie wiem, do 5 dni, tak mi się wydaje. A znowu pan powiedział, że on to przywiezie, ale później. Więc tu to trzeba sobie, tu musimy to ogarnąć, jak to będzie zrobione. Ale jeżeli chodzi o czas dostawy i w ogóle, to super. Szkoda tylko, że nie ma tego mleka i tego mleka i czego? Tych bananów. No. A tak chyba wszystko jest ok. Jeszcze tego nie rozpakowywałam, bo wiecie, nie wiedzieliśmy, co się dzieje, jak ten domofon <laughs> zadzwonił. Ale sprawdzę to potem. A, jeszcze było w środku, tak z góry, bo tylko sprawdzałam, czy wszystko jest. Była czekoladka z podziękowaniami. Dziękujemy za, że jesteś z nami. Zobaczymy, czy jak to dalej pójdzie, czy będziemy zamawiać, czy nie. Okej, dobra. Widzimy się potem. A więc tak, kończę już tego vloga, bo moje mleko i banany nie dojechały, więc chyba jednak nie będzie tak, jak powiedział pan kurier, że dowiezie to później, tylko jednak będzie zwrot pieniędzy na konto, ale to się dowiemy, jak przyjdą pieniądze na konto, albo co tam dalej, to Wam powiem. Tutaj za mną stoi mój ekspres do kawy, który ostatnio nagrałam Wam prezentację jego, ale oczywiście się nie nagrało, bo nagrywałam w takiej rozdzielczości, że chyba no nie nagrało się, więc i nie wiem, czemu tego nie zauważyłam, jak tu to widać.
Więc, co tam masz? Więc, dobra. Moje zakupy z Barbora, powiedzmy, że były udane. Zobaczymy, jak będzie dalej. Dam Wam znać, co z tym, czy pieniądze zwróciły na konto i tak dalej, i tak dalej. I jeszcze jedną kwestię, którą będę chciała poruszyć, to taka o Letyshops. Bo wszyscy tutaj tak zachwalają Letyshops, Letyshops, a ja mam do niego parę uwag. Ale to opowiem Wam w kolejnym filmiku, bo to bez sensu teraz tak dokręcać ni stąd, ni zowąd. Dobra, to widzimy się w kolejnym łączeniu. Do zobaczenia.